Dzień dobry, dziś przygotujemy coś szybkiego, bardzo prostego i zdrowego. Będzie to kremowa zupa z bobu. Całość zrobimy szybko i bez wysiłku, a pomoże nam przy tym blender ręczny Zelmer Sano. Do przygotowania mojej zupy wykorzystuję tylko 5 składników, bo proste dania są najlepsze. Dobrze się znamy na tym, co kochasz. Blender Zelmer Sano to więcej niż tylko blendowanie. Dzięki funkcji turbo, naczyniu do siekania i trzepaczce do ubijania możesz przygotować zupy, pasty, sosy, a nawet desery. Już teraz możesz dostać taki blender o 20% taniej. Wystarczy, że wejdziesz w link w opisie filmu i użyjesz kodu promocyjnego ANNA20. Dobry sprzęt w niskiej cenie zawsze się przyda. Zaczynamy od posiekania cebuli. W rondelku rozpuszczamy masło, a następnie dodajemy do niego pokrojoną cebulę oraz bób. Składniki podsmażamy przez chwilę, aż zmiękną. Gdy warzywa w garnku zmiękną, dodaję do nich przygotowany wcześniej bulion, ale jeśli nie masz bulionu, możesz do garnka dodać zwykłą wodę, wtedy zupę będzie trzeba trochę bardziej doprawić. Warzywa w garnku gotuję do miękkości, najczęściej zajmuje to około 10 minut. Gdy warzywa zmiękną, wystarczy dodać słodką śmietankę i zblendować wszystko na gładki krem. Dzięki trwałej stopie ze stali nierdzewnej blender Zelmer poradzi sobie nawet z gorącymi potrawami. A teraz najprzyjemniejsza część. Blendujemy zupę na gładki krem. W rozdrabnianiu bardzo pomaga duża moc blendera. Ten ma aż 1900 W, co w połączeniu z czterema ostrzami pozwala sprostać każdemu zadaniu. Dzisiaj swoją zupę podaję z kleksem śmietany oraz gałązką koperku. I gotowe. Pyszna, lekka, kremowa zupa z bobu zachwyci każdego. A wszystko przygotowałam szybko, bez najmniejszego problemu, dzięki blenderowi Zelmer. Urządzenie łatwo się demontuje i czyści, dlatego po gotowaniu nie musisz martwić się sprzątaniem. Pamiętaj, że z kodem ANNA20 możesz kupić taki blender 20% taniej. Kod obowiązuje również na blendery kielichowe, frytkownice oraz gofrownice. Skorzystaj z linku w opisie i sprawdź, czego najbardziej potrzebujesz. Dobrze się znamy na tym, co kochasz.